Witam wszystkich z tej strony Legowski. Dzisiaj wam przedstawię mój nowy MOC żołnierski. Tutaj, jak widać, jest czołg. Jak chcecie, to na sam początek mogę wam pokazać, jak on jeździ. Tak on właśnie jeździ. A też muszę, bo to jest fajne, muszę wam pokazać, jak wygląda w środku. Tak tutaj jest tak ciemno, że tym powiem, że nie widać, ale tak się fajnie otwierają włazy tego czołgu. Dobra, to już zamkniemy te włazy. Tak, zamkniemy. Teraz może ja wam pokażę otwierające się klapy. Tutaj będzie chyba lepiej widać te. Najpierw wam pokażę właz od silnika, teraz właz dla kierowcy. Okej. To już zostało zaprezentowane, więc przechodzimy do dalszego. To jest czołg. Czołg niemiecki, który niestety nie został wyprodukowany. To był naprawdę
Albo na szczęście, że nie został wyprodukowany.
dla Niemców to szkoda. A dla nas to super, bo wtedy mogliśmy spokojnie wygrać, bo gdybyś te czołgi nam wyprodukowali Niemcy, to byśmy mieli więcej czołgów do zniszczenia i wtedy byśmy nie wygrali może. No bo tygrysów było mało. Wtedy jeszcze wam pokażę, wtedy no.
Tak, układ kół. Tutaj są też takie, które podniosą gąsienicę. Teraz jeszcze pokażę ruszanie działa. Wracanie wieży. Na koniec zwróćcie uwagę na to, że na wieży ten czołg ma taki fajny kamuflaż. Plamy zielono-brązowe. Na dzisiaj to już koniec. Dosyć krótka była ta recenzja. Do widzenia, widzowie.